Witam, to jest nagrywane pod rząd teraz. Właśnie widzicie, jak ja idę na śmierć z rąk y, armii. Chwila, to jest tu była armia. Ja nawet słyszałem, jakby tu była armia. Z dawaj łuk. Aha, bo oni się zaczęli na dole. Ha. Wyjdźmy z zasięgu szkieleta. Kości zombie nie pykło. Słyszę wiedźmę. Na której nie ma. Hello. Dobra. E, wróg znieciony. Dobra. Tu, tu, tu. Łatamy. Doskonale. Teraz tutaj tak poczwórne. O. Taka ładna czwórę. Czwóreczka. Pochodnie. Tu ma być bezpieczny zakręt. E, tu ma być bezpiecznie. Chodź, pająk. Pa, pająk, pa, pająk, pająk. Dobra. Aha. W ogóle porównanie tej linii do tej pierwszej, co miała iść, to jest po prostu... Wow, wow, wow. Okej. No spokojnie zjedźmy. Wow, wow. Czy to jest mini zombie osadnik z modyfikacji? Aż nie wierzę. Nie. Ach. Ilość y, moich zgonów jest wprost proporcjonalna do ilorazu mojej inteligencji. A właściwie wynik, który było widać przed chwilą, był identyczny jak moja inteligencja. Boże, przerąbane. Zdychaj, zdychnij. Przestałem się na chwilę bić. Myślisz, że jesteś sprytny, co? A masz. Coś rozbity przez użyję sprytniejszego. Ja nie chcę mówić, bo z moich obliczeń teraz wynika, że ten tutaj to wyjdzie gdzieś tu. Tak przynajmniej wychodzi z matematyki.
Aha, jeszcze mi się kilof skończył. Świetnie. Um, nie mam jak tam wrócić. Aha. E, panowie, przepraszam, ale tu jest, e, to jest strefa wewnętrzna mojej firmy. Bardzo proszę e, iść stąd. Dirt. Pa. Tak. No i to ułatwia wyłażenie, nie oszukujmy się. Dobra, dobra, dobra. Dobra, um, co my potrzebujemy? Kilofa. Dobra, to jest y, tutaj zepsute, tutaj tego nie powinno być. Ktoś mi powie, jak to długo to stoi? Jak długo tu to stoi? Żelaza jest. Wow, jak fajnie podzielone, nie powiem. Dos- Przepraszam, mam straszny problem z tym mikrofonem, muszę to poprawić. Dobra, widzę, że się zmierzcha powoli. Tutaj mam trzy zgony ze szkieleta. Będę oglądał wszystkie swoje odcinki. No i zobaczę, który to jest ten odcinek, ten, ten. I naprawdę zrobię spory cmentarz. Chodź, na solo. Maro nieczysta. Pochodnie są. Dobra, jest wspaniale. Już nie ma skąd przychodzić potwory. Tylko tu z dołu. Tak to są możecie przychodzić, dobra. Pap. To nie przeszkadza, ale wygląda okropnie. Okej. Co nie? Okej. Okay. Ten odcinek to jest po prostu festiwal zgonów. Eee, ja widzę, jak wy się śmiejecie przed monitorem, przed tym odcinkiem. Znaczy oglądając ten odcinek. Jezus Maria. O Boże. Ach, dobra. Nie no, gwardia ze mnie niezła. Se mogę być gwardią najwyżej nie wiem czego. Śmietników.
W tej sekundzie mam laga mózgu. Przepraszam Państwa. Co ty robisz? Nie możesz współpracować? Łuk tu. Kilof tu. Okropne. Dobrze. To tak. Dobra. Już dochodzimy do dołu. Zebrane resztki rzeczy. Tylko że to ma być dość długa seria, to ilość tych cmentarz będzie po prostu jakąś wielką nekropolią. Nie. Słuchaj. Zeżrę mi coś. Mnie zaraz nerwy zaleje, zaraz krew zaleje, tak dosłownie. Słuchaj, wiedźma. Masz mi dać coś bardzo siebie cennego, by mi się ta nasza zabawa e, spodobała. Słuchaj, nie podoba mi się, że ty mnie zabijasz. Nie liczę. Nawet... To jest, to jest, to jest dramat. Przekopamy tego tunela? Sekundę, tak z ciekawości jedną rzecz zobaczę. Minęła już y, trzydzieści procent odcinka, około, a ja zginąłem trzy razy, zdechłem pięć i muszę mieć jeszcze, jeszcze jeden kilo, by się tam dostać. Życie Quo Vadis. To jest podstawowe pytanie. Quo Vadis.
Nie, dobra, dawać to, bo się teraz wkurzę. Tak bardzo nie chce mi się nic robić zbroi, bo w przypadku postaci, która wygląda jak ja, zbroja jest e, bezsensowna. W sensie, no, skina nie widać. Mm. Ah, dlatego byłem bez zbroi, tak. Zginąłem tyle razy, bo nie widać mi skina. Zrozumcie typa. Tak, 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 tak. Idziemy w wykopaliska. Jeśli nekropolia byłaby powiedzmy na sześć Q, pośrodku główne aleja. No, trochę by zajęło. Tak czy siak trochę zajmie zrobienie tego. Gdzie jest ta menda kawałek długi śmiec? No typek mi <laughs> zarąbał mój własny kilo. Hmm. Dobra, wracajmy do budowy tego. Teraz za każdym razem, gdy będzie tytuł budowa, widzowie będą się śmiali, że ja zdycham. Przechodzi tu. Okej, wyliczone. Dobra. Kop. Teraz druga nitka metra tej podziemnej katorgi. Gdyby nie te śmierci, to byśmy już skończyli to, co jest na zewnątrz. U, to są te. Fajnie.
Dobra. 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 Doskonale. To jedno niedoskonale. O, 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 o. Budujemy. Dobra, jest wybudowane, świetnie. Ha. Tu. To ma ładnie wyglądać, chociaż trochę. Chociaż troszeczkę ładnie. Dobra. Zbieramy wszystko. Jak leci. Zakopiemy. No, dobra. Kopalnia zrobiona. Dobra, ile mi jeszcze odcinka zostało? piętnaście minut. Okej. Okej. Okay. Dirt. Przepraszam. Jest dirt. Tu. Tu. Tak. Tak. dwadzieścia na cztery. Tu też.
O, taką tajemniczą powieję. Tu. To będzie, wiecie, kamień. Dobra, jest, jest. Dobra. I na modłę japońską, jak ja to zawsze lubię budować. Czyli odstające uszy. Jeszcze dziewięć mi zostało. Wspaniale. O, to będzie epicko wyglądało. Aha, ja założyłem zbroję, to zombiaki też. Okej. Słuchaj, zombie, ja nie chcę się z tobą bić, naprawdę, typie. Idź mi stąd. Poszło pięć. Nie, poszły cztery. Wow, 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 wow. Trzy, cztery, pięć. Okej. Wytnijmy tutaj trochę drzew. I zacznę robić zarysy cmentarzu. Cmentarza. Powiem wam, że w porównaniu do tego, jak to wyglądało wszystko na początku, to naprawdę ładnie to wygląda. I to bardzo ładnie. Wytnijmy drzewo. To też. Znaczy, ładnie wygląda. Wyglądać wygląda, ale no wiecie, zgon za zgonem to człowieka jednak boli trochę. Nie, tutaj nie będzie. Tu będzie taka właśnie spokojna ścieżka. Tu będzie trawa. Chyba że na trzy. O, dobra, to jest dobry pomysł.
Jeszcze dwa te się przydadzą. Se pozbierajmy tylko te sadzonki. Widzicie? Nie ma po co sadzić. Samo się rozsadza. W sensie, gdzie byśmy nie chcieli posadzić, tam się zdarza taka sytuacja, że musimy, że będziemy musieli coś budować, to się coś, wiecie, rozwali. Tu i ówdzie. A to wygląda, nie powiem, fajnie. Jakby jeszcze tu tak pogróbić. O, to by już było super. Aha, nie ma miejsca. Zjedzmy sobie trochę bewsztyka. Lecimy. M. B. Dobra. Nie, nie. To jest po prostu mm, za dużo jak na moją jedną głowę. Ile tutaj zgonów było. Tak, dzisiaj chcę bardzo dopilnować czasu. Jeszcze dziesięć minut, okej. Aha, nic nie odłożyłem, jestem po prostu genialny. Poszedłem, próbował tego, a nic nie odłożyłem. Dobra. Te przeciętne materiały. Muszę też teraz w tej części porozkładać trochę pochodni. Mhm. Na pewno. Żeby, wiecie, nie, nie zginąć jak e, głupek. Czy coś takiego. Czekaj. O, to wygląda kozacko. Kolejne pochodnie, by się tu nic nie spełniło. I by wszystko ładnie się świeciło. Nigdzie mnie nic nie chciało, nie chciało zamordować. Enchantowany łuk. Dobra. Mam strzały? Nie mam strzał. Podejdźmy ich tak. Dobra. O, ty oszuście. Co, z go na słońce wypchnął, tak ile cwany. No i brawo, dwie strzały. A ten dał kości.
Hmm. Ho. Coś mi nie pykło, stary. Dobra, przepraszam. Kolega potrzebował jedną rzecz ode mnie. Hmm. Powiem wam, że tutaj ten andezyt będzie dobrze pasował. O, jest łopata, wspaniale. Tu jest coś. O! Dobra, to możemy usunąć. Teraz posadzimy kwiatki. Ten odcinek z miłą chęcią jest budowa. Mimo że się zmieniło na zewnątrz mało. Tak, na pewno odcinek będziemy... Nie, chwila, broń. Serio. Dobra, tu. Tniemy, tniemy i jeszcze raz tniemy. Ech. Dobra, pozbierajmy trzcinę. No i doskonale. Powiem, że te pola pszenicy wyglądają pięknie. Mhm. Ach, pszenica, pszenica. Dobra. Ale chyba yy, pora zakończyć już spotkanie nasze dziś. Ten odcinek i tak był już dość mocno emocjonujący. Lecimy na górę. Tak. Robię screena i po prostu nie mam już siły przez te wszystkie zgony. Poza odcinkiem, wiecie, zrobię ten cmentarz, bo muszę poprzeglądać nagrania, wszystko, Jezus Maria. Dobra. Hop, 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 hop. No i wam powiem, że to ładnie wygląda. Więc wszystko. Dobra. Do zobaczenia, cześć i czołem, ciao, do następnego.